Cześć, z tej strony Pudi Ninja. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam 10 pięknych budowli stworzonych przez fanów na podstawie LEGO Ninjago. Po obejrzeniu dajcie znać w komentarzu, która z nich spodobała Wam się najbardziej. Zapraszam! Miasto, las i plaża, czyli wszystko, co można znaleźć na wyspie Ninjago z filmu LEGO Ninjago Movie. Duża, podłużna makieta. Zaczynając od lewej strony widzimy kawałek morza oraz plażę, na której jeszcze przed chwilą wygrzewali się mieszkańcy miasta i turyści, którzy przyjechali tam na wakacje. Ich plany na miłe spędzenie czasu zepsuł jednak Lord Garmadon w swoim rekinowym mechu. Na pewno sprzedawca spod palemek niedużo dalej już trzepie portkami ze strachu. Na całe szczęście na pobliskiej ulicy ninja już biorą sprawy w swoje ręce. Ten kawałek miasta wygląda świetnie. Budynki są dopracowane w każdym calu. Naprawdę bardzo ładna makieta. Duży fragment miasta Ninjago z rzeką. Budowla niby podobna do poprzedniej, ale jednak zupełnie inna. Przez środek miasta płynie bardzo szeroka rzeka, a rozwieszone nad nią jest mnóstwo kolorowych flag. Z prawej jak i z lewej strony wybudowano sporo różnych konstrukcji, wśród których możemy wyróżnić mieszkania, targi czy też sklepy. Na dachach mieszkańcy hodują nawet jakieś roślinki. Nie zabrakło tu oczywiście też typowej dla klimatów Ninjago świątyni, obok której przechadza się Wu i różowe drzewko, również ze starym mistrzem, albo jego posągiem. Wielka świątynia Airjitzu. Nie zwalniamy z rozmiarem makiet. Cała budowla została postawiona na wysokiej górze, z której spływa ogromny i zarazem piękny wodospad. Widzimy tam nawet wędkę. Ktoś ratuje rybki, żeby nie spadły na dół. Na środku posąg Yanga, a tuż za nim świątynia, która co prawda została zabrana z oryginalnego zestawu LEGO, ale mimo to wielki szacun dla twórcy za wykonanie otoczenia. Overlord, oczywiście w postaci smoka, z którym zmierzyć się musiał Lloyd podczas finałowej walki w sezonie drugim. Nie jest co prawda specjalnie wielki, ale za to został złożony w ciekawy sposób. Bardzo podoba mi się jego paszcza, nie brakuje kłów, którymi może pochwytywać swoje ofiary. I te spore, rozkładające się na boki skrzydła. Robi wrażenie. Smok Wermilionów, nieco większych rozmiarów, albo po prostu nieco grubszy, tak czy siak cały wypełniony jest czerwonymi wężami, wychodzą z dosłownie każdego miejsca, z jakiego tylko się da, co potęguje wrażenie, jak straszne jest to monstrum. Zastanawia mnie jedno, czy Lloyd na pewno wie, co robi?
Zamek, czy też klasztor, po prostu siedziba rodziny cesarskiej z miasta Ninjago. Kolejna budowla, która swoimi rozmiarami powala na kolana. Na środku główny budynek przyzdobiony wieloma złotymi elementami oraz kształtnymi czerwonymi filarami. Po bokach dwie mniejsze konstrukcje, ale prawdziwa zabawa zaczyna się dopiero wtedy, gdy rzucimy okiem na tylną część. Wielkie jezioro, na którego środku znajduje się budowla zrobiona na wzór świątyni Wskrzeszenia. Do tego drzewa i sporo roślin. Wow! Mały klasztor na bagnach, nieco mniejsza budowla niż poprzednie, ale za to wykonana schludnie i estetycznie. Do głównego budynku dostać się możemy poprzez przejście przez bramę, a następnie mostek nad zbiornikiem wodnym. Tam z tyłu Cole nawet dorwał jakichś piratów. Zielony smok Garmadona? Zastanawialiście się kiedyś, co by było, gdyby Garmadon porwał smoka należącego do Lloyda? Właśnie widzicie teraz przed sobą odpowiedź. Przerobiłby go on na wężopodobnego mecha z czterema kończynami. Ma dość śmieszny ryjek, ale jak widać na przykładzie tej budowli, w LEGO naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia. Zamek Lodowego Cesarza. Bardzo podoba mi się w nim to, że autor postanowił ośnieżyć i oblodzić go wszędzie tam, gdzie tylko pozwoliły na to klocki. Dodaje to świetnego klimatu. Na przodzie brama wejściowa ze strażnikiem, zresztą tych nie brakuje na wieżach obserwacyjnych. W środku samego zamku znaleźć możemy naturalnie tron, na którym przesiaduje Lodowy Cesarz. Naprawdę ładne. Brawo! Pływające miasto. No, może nie do końca, ale zostało zbudowane na podobieństwo wielkiej łodzi. Pod jak i nad nią znaleźć można kilka budynków mieszkalnych, a na dole drewniany port, przy którym można zacumować swoją łódź albo wybrać się w sobotni poranek na połowy ryb. Ilość szczegółów w tym dziele zachwyca, bardzo przyjemnie się na to patrzy. Twórca zadbał też o wyposażenie środka. To już wszystko, co przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Jeśli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Dajcie też znać w komentarzach, która budowla spodobała Wam się najbardziej. Trzymajcie się, do zobaczenia.